Hej, to Małgorzata Wilkowska, czyli Dietoświat. Witam Was po kolejnej dłuższej przerwie, ale tym razem ta przerwa była spowodowana moją przeprowadzką, także teraz jestem w nowym otoczeniu i teraz nadaję do Was z Warszawy. W dzisiejszym odcinku chciałabym po raz drugi poruszyć temat kuchni brytyjskiej. Dzisiaj będzie trochę o specjałach, a więc zapraszam. Ok, a więc startujemy z tematem. Ogólnie jeśli chodzi o kuchnię brytyjską, zadam Wam na początek takie pytanie, z czym Wam się kojarzy w ogóle kuchnia brytyjska? Myślę, że w większości dla Was będzie to mało wyszukiwane dania, wyszukane. Większość będzie myślało, że to jest głównie właśnie frytki, czyli fish and chips, jakieś może burgery, głównie fast foody, czyli taka szybka żywność. I tak jest właśnie ogólnie w naszym społeczeństwie, ale tak samo jeśli chodzi o kuchnię brytyjską, w większości to się przekłada na rzeczywistość. Jednak ja chciałabym Wam dzisiaj przybliżyć kilka takich fajnych specjałów. Też w kolejnych tutaj minutach będę mówiła na ten temat więcej. Ogólnie jeśli chodzi o kuchnię brytyjską, to pamiętajmy, że jest to twór złożony, tak jak i właśnie całe Zjednoczone Królestwo, także tutaj są drobne odrębności między kuchnią angielską, irlandzką czy też szkocką, wynikające z kultury czy też odmienności nawet klimatycznych. Ogólnie tutaj jeśli chodzi o Brytyjczyków, to można powiedzieć, że mają oni taki dar wyszukiwania smaków takich względnie nie do połączenia. Na przykład w niektórych daniach chętnie łączą drób i na przykład ryby czy owoce morza. Też często korzystają z różnych warzyw, owoców, różnych dziko rosnących ziół. I też ważną kwestią jest tutaj, że w kuchni brytyjskiej zadomowiły się różne przyprawy, które przyjechały zza oceanu, czy też za dalekich właśnie tutaj terenów, jak na przykład będzie to curry, czy na przykład imbir, czy też popularna herbata z mlekiem, też nie jest ona pierwotnie, nie narodziła się w Wielkiej Brytanii. Ogólnie jeśli chodzi o kuchnię brytyjską, duży tutaj wpływ widać właśnie ze stron, które przyjechały do Wielkiej Brytanii, czyli ze stron imigrantów. Zaczynając od południowo-wschodniej części Anglii, to tam specjałem jest kaczka pieczona z sosem pomarańczowym lub też jabłkowym, a także słynna zupa Brown Windsor, czyli charakterystyczna potrawa dla tego hrabstwa. Jest to zupa jagnięco-wołowa. Można ją podawać z kaszą czy też ryżem, a także deser truskawkowy Eton Mess, czyli typowy deser brytyjski, który jest mocno rozprogramowany przez Nigella Lawson. Niezbędne są tu bezy, śmietanka kremówka i owoce. W hrabstwie Oxfordshire tutaj znany jest Oxford Pudding, czyli takie danie z morelami, a także Oxford Sausage, czyli kiełbaski wieprzowo-cielęce, które są przyrządzane w domach z gotowych składników. Z kolei w hrabstwie Wiltshire są takie znane dania jak zupa z rzeżuchy Butt chops, czyli solone, a później wędzone policzki wieprzowe obtaczane w bułce tartej, a następnie smażone, i faggots, czyli podroby, płuca, nerki, wątróbka z pieczywem i cebulą zapiekane w jelicie. Nie są to dania zbytnio zachęcające, nigdy ich nie próbowałam. Także tutaj ten region słynie z przetworów mlecznych, między innymi z seru cheddar. W środkowej Anglii dieta składa głównie się z różnego rodzaju mięs i tutaj najczęściej jest to wołowina i wieprzowina, a także z różnych gulaszy i flaków. Popularną przekąską jest solona skóra wieprzowa. Również czegoś takiego nigdy nie próbowałam i nie wiem, czy chciałabym spróbować, bo nie brzmi również zachęcająco. Długą tradycję mają tutaj wytwarzane różne puddingi i pierniki. O puddingach szerzej opowiem w następnym odcinku, a także marmolady. Często posiłki są przygotowywane na piwie, co może być ciekawą opcją. Jeśli chodzi o zachodnią Anglię, są to dawne tereny tak zwane robotnicze, dlatego królują tu potrawy jednogarnkowe, łatwe do odgrzania. Jest to na przykład kociołek tak zwany hot pot Lancashire, w skład którego wchodzi mięso baranie lub jagnięce, cebula, ziemniaki oraz marchew. Tradycyjnie całość zalewa się wodą i gotuje przez kilka godzin na wolnym ogniu. Obecnie potrawę tą przyrządza się też w piekarniku. Zachodnia część Anglii to także królestwo masła i sera. Odbywa się tutaj w lipcu święto sera, czyli International Cheese Show. Jeśli chodzi o Szkocję i Irlandię Północną, tutaj o specyfice kuchni decyduje klimat. Także często te dania są dosyć kaloryczne, rozgrzewające. Jeśli chodzi o Szkocję, to często wykorzystywany jest owies, także tutaj mąka owsiana, popularne są ciasteczka owsiane. Jeśli chodzi o Irlandię Północną, tam bardzo dużo dań jest smażonych, jeśli chodzi o śniadania, tak naprawdę wszystko od jajek po bekon, po pieczarki, inne grzyby, wszystko jest zasmażane, czy także pieczywo ziemniaczane, czyli tak zwane hash browns. Także bardzo często te dania są ciężkostrawne, ale jak mówiłam, ma to związek z klimatem, który w tych regionach panuje. Jeśli chodzi o potrawy, które ja próbowałam, tak jak wcześniej mówiłam w poprzednim odcinku podczas mojego pobytu w Anglii, to byłyby z tych, które dzisiaj wymieniłam, szczególnie hash brown, czyli właśnie takie pieczywo ziemniaczane. Ja bardzo lubiłam zjadać je razem na przykład z pieczoną fasolką, czy na przykład z jajkami sadzonymi. Wiadomo, jest to dosyć kaloryczny posiłek, ale od czasu do czasu nikomu z nas nie zaszkodzi. W następnym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć trochę o takich specjałach, sztandarowych potrawach, jeśli chodzi o Wielką Brytanię, na pewno o puddingach, o słynnych sosach, a także o surowcach, które są wykorzystywane, jeśli chodzi o przygotowywanie, także jakie mięso ma największe zastosowanie, jeśli chodzi o kuchnię brytyjską.
Też jestem bardzo ciekawa, jeśli chodzi o osoby, które obecnie mieszkają w Wielkiej Brytanii. Jak uważacie, czy rzeczywiście to jest tak, jak mówiłam, czy jest to bardziej teoria, w praktyce wygląda trochę inaczej, także też Wasze opinie będą dla mnie bardzo ważne. Także sekcja komentarzy jest jak najbardziej dla Was. Dzielcie się swoimi spostrzeżeniami, jeśli chodzi o kuchnię brytyjską, jeśli coś próbowaliście, bardzo chętnie na ten temat z Wami porozmawiam. Także jak zwykle proszę o lajki, proszę o udostępnienia, poślijcie ten film dalej, a ja widzę się z Wami w następnym odcinku, także do zobaczenia.